No i dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Mora Family Vlog. Kanał rodzinny, aczkolwiek też będą się pojawiały takie filmy, w których będę czasami ja tylko, ale będą one związane w ogóle nie z jakimiś tematami, które pojawiają się na głównym kanale, czyli Rafał Mora Vlog. Także tak to wygląda. Na razie jestem w Sztokholmie, spaceruję sobie tutaj w okolicy, no i chciałem Wam jeszcze też tutaj pokazać, jak to wygląda i chwilę trochę pospacerować. Także będzie taki spacerowy vlog, na który Was serdecznie zapraszam. Idę sobie takimi uliczkami, alejkami właściwie, tak? Tutaj jest taki buleward, którym sobie spaceruję. Tam po prawej stronie jakieś przejście pod mostem. Jestem teraz w ogóle w Sztokholmie. <laughs> Jeszcze. Jutro trzeba wracać do domu, ale mm, co, no, no nagrywam takiego vloga, żeby tutaj pospacerować sobie, pokazać Wam, jak wygląda okolica. Co tutaj jest? Zaraz mamy jakieś drogowskazy, które wskazują, gdzie trzeba iść, gdzie można iść. Czyli tam jest Sztokholm C, Solna, Sundbyberg, Jakobsberg, Tensta i do Rinkeby, tam gdzie ja stacjonuję czterysta metrów. W tym miejscu prowadzą dwie drogi. Zastanawiam się, którędy iść. Tam nie idę, bo słyszę, że piłują jakieś drzewo. To nie będę tam szedł, bo hałasują. Przejdę się tędy. Zobaczymy, gdzie dojdę. A czemu nie? Po prostu jestem bardzo ciekaw. Tak mnie naszło teraz, żeby o czymś w ogóle podyskutować też w tym vlogu. Taka luźna rozmowa na temat tego, żeby porównać sobie mieszkanie w Sztokholmie, a mieszkanie w Bukareszcie. I no są przede wszystkim duże różnice, tak? Od czego by tutaj zacząć? Od cen. Cena to jest czynnik, który jest właściwie chyba tutaj najważniejszy i moim zdaniem Sztokholm jest drogim miastem. Tutaj jakby ktoś chciał wynająć mieszkanie, no to musi się liczyć z tym, że taki koszt wynajmu będzie kosztował około dziesięć tysięcy koron, czyli to jest około chyba trzy tysiące siedemset złotych. Plus jakieś tam do tego dochodzą opłaty. Także no jest drogo, jest na pewno drogo. My płacimy o wiele taniej, jeśli chodzi o Bukareszt, aczkolwiek ceny też podskoczyły, wzrosły i teraz już właściwie jest coraz drożej też, jeśli chodzi o nasze miasto, o Popeszti Lordeni. My też ostatnio, słuchajcie, Płacimy dwieście lejów więcej za wynajem. No, nasza właścicielka sobie podliczyła nas po prostu tak, ponieważ będzie miała założyć klimatyzację, bez której męczyliśmy się w lecie, były upały, było jak w piekle. No i po prostu ona chce sobie odbić na nas ten koszt. Mówiłem chyba już w którymś z vlogów na tamtym kanale, tak, na kanale Rafał Mora Vlog, że ona miała problem z tym, że <laughs> naprawiliśmy wannę, że nie chciała zwrócić takiej głupiej sumy sześćdziesiąt trzy leje za to, że wymieniliśmy tam silikon. No i miała z tym po prostu problem. Także no jest po prostu chytra baba, chytra. No i co z nią zrobić? No to jest kwestia też szczęścia, na kogo się trafił, kogo się będzie wynajmowało. No tak jak mówię, tu, a tam, no to jest na plus, jeśli chodzi o Bukareszt. E, ceny są niższe, ale okej, tutaj trzeba też zarobić na to. Ludzie muszą mieć mm, jakąś perspektywę pracy, żeby ich było stać na wynajęcie takiego mieszkania. To będzie gdzieś mieszkanie dwupokojowe, bo trzypokojowe będą, powiedzmy, kosztowały około już dwunastu tysięcy koron nawet, jeśli chodzi o Sztokholm. Dlatego, e, dlatego po prostu no, muszą być wtedy chyba już tylko i wyłącznie dwie osoby pracujące dorosłe, żeby utrzymać się w takim mieszkaniu, żeby było stać na wynajem, żeby było na wszystkie opłaty. Ja znowu doszedłem do jakiegoś miejsca, ale tam będę zawracał, a ja wam pokażę już, gdzie idę dalej. Idę tędy, słuchajcie, tędy się przejdę. Nie mam pojęcia, gdzie w ogóle dojdę. Tam jest ta droga, którą szedłem przed chwilą. Tam jeszcze gdzieś prowadzi, a ja idę właśnie tutaj. Poza kosztami wynajmu, o jakich powiedziałem w Bukareszcie i w Sztokholmie, no to rozchodzi się właśnie o tą pracę. I tutaj jest ciężko znaleźć taką dobrą ofertę. Większość ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj z Polski, to łapią się jakichś prac fizycznych. Umówmy się, że tak właściwie jest, tak? Jeżeli ktoś ma jakąś specjalizację, jest lekarzem, pielęgniarką, jakimś, nie wiem, terapeutą czy coś, no to wtedy ma szansę rozwinąć się w tych dziedzinach, ale wtedy też muszą się uczyć języka, języka szwedzkiego, tak, bo jest to jednak ważne, żeby znać tutaj ten język, a przynajmniej znać dobrze angielski na takim właśnie poziomie, żeby można było tutaj podjąć taką pracę, żeby ta praca była legalna, żeby ta praca nie była, broń Boże, na czarno. A zdarzają się też tacy ludzie, tacy właśnie Polacy, którzy przyjeżdżają do Szwecji, pracują bez umowy. No jest to bardzo takie No, przykre też, tak? Z jednej strony mają jakieś też zajęcie, mogą sobie dorobić, mają jakąś alternatywę, ale z drugiej strony właśnie bez, bez tej, właśnie bez tej umowy to nie mają takiej stabilności, tak, którą mogliby mieć. Bardzo ciekawe miałem spotkanie z panią Kazimierą, która udzieliła wywiadu i ten wywiad pokaże się na Rafał Mora Vlog, tak, to ja decyduję, to ja jestem osobą decyzyjną, gdzie te filmy mają się pojawiać. A ponieważ są dwa kanały, no to raz na jednym pewne rzeczy, pewne treści, raz na drugim. Wiem, że ten film, który nagrywam teraz, no nie jest jakoś rodzinny, ale nawiązuje do tego, jakie jest nasze życie, jakie jest życie właśnie w Bukareszcie, jakie mamy doświadczenia też związane z tym miastem, tak? To wszystko dotyczy nie tylko mnie, dotyczy też Anę, dotyczy Karima i ja o tym wyrażam swoje właśnie opinie i doświadczenia, jakie mam z tym związane. Dlatego pojawia się to na tym kanale. Tutaj. Poza tym też chcę, żeby było trochę więcej tych filmów, żeby ten kanał się rozwijał, no i żeby przekroczył jak najszybciej pierwszy tysiąc subskrypcji. I mam nadzieję, że do tego się też przyczynicie. Jeżeli chodzi jeszcze o te możliwości pracy, to ja na przykład z mojej perspektywy no mam lepsze możliwości pracy póki co w Rumunii, z tego względu, że mogę wykonywać tą pracę biurową. Tutaj tak jakby chciał się rozglądać za jakąś pracą, która no, byłaby mniej więcej taka sama, no to jest właśnie bardzo ciężko, tak? Z tego względu, że trzeba by znać bardzo dobrze już ten język szwedzki, którego ja się uczę i znam na jakimś tam poziomie. Poza tym znalezienie tutaj też pierwszej pracy jako takiej, to jest, no wydaje mi się, że ciężka sprawa, z racji tego, że jak chcecie znaleźć pierwszą pracę w Szwecji, to musicie mieć personnummer, czyli tak zwany PESEL tutejszy, a pracodawcy, żeby was zatrudnić, to oni z kolei tego wymagają i gdzieś tak się to kółko zamyka, że wy potrzebujecie to, żeby dostać właśnie tą pracę, a pracodawcy wymagają tego numeru, żeby wam ją dać, żeby <laughs> zaoferować wam zajęcie. Także no, tak to wygląda. Jest to takie trochę błędne koło. No ale co zrobić? No, yy, yy, nie wiem, jak ktoś pewnie będzie chciał i szukał, jak to się mówi, szukajcie, a znajdziecie, tak? No to wtedy mogą być takie jakieś możliwości, mogą się otworzyć. No i trzeba działać coś pewnie w tym kierunku, tak? Ja tylko mówię to, jak to tak wygląda. Też pewne rzeczy tutaj obserwuję. Rozmawiałem właśnie z panią Kazią, rozmawiałem z moją bardzo dobrą koleżanką Renatką, z którą się spotkałem. Rozmawialiśmy też z Angeliką. Także no, parę osób tutaj spotkałem, tak? Nie wszyscy się pojawili właśnie na YouTubie, może właśnie poza Kazią.
I co? I gdzieś te doświadczenia wymieniałem tutaj z ludźmi na podstawie ich opowieści, na podstawie tego, jak z nimi rozmawiałem. Także dzielę się tym z wami właśnie w tym dzisiejszym vlogu. Właśnie chciałem opowiedzieć też i powiedzieć, że nie wszystko jest takie łatwe, nie wszystko jest takie kolorowe, jak ktoś by chciał się tutaj właśnie przenieść. A ja się dowiadywałem, no bo byłem po prostu ciekaw, bardzo ciekaw, jak to jest, jak już tu jestem i miałem tutaj okazję pracować z tego miejsca, no to spotykając tych ludzi, których tutaj spotkałem, zadawałem im właśnie tego rodzaju pytania. Doszedłem teraz do jakiegoś miejsca, gdzie tam dalej prowadzą takie pola nicości. Nie będę tamtędy brnął w tamtym kierunku, zawrócę i będę pomału wracał. Przejdę się tą drogą tędy, a czemu nie? Znaczy, że <laughs> nie mam wyjścia, muszę wrócić tą samą, którą szedłem. No tam jeszcze gdzieś prowadzi w jakieś osiedle. Taki w ogóle tutaj blok jest. Tam takie, takie bloki. Także taka okolica. No i co, na razie zawracam. Trzeba wracać pomału. Zaczyna się robić już trochę ciemnawo. Właściwie to jest cały czas taka szarzyzna. Jest godzina czternasta pięćdziesiąt, ale tak gdzieś za godzinę, no to już będzie ciemno. To już będzie po prostu koniec dnia. Nawet wcześniej, chyba piętnasta trzydzieści, także już czas wracać, bo później to się skończy nagrywanie. A jeszcze pofilmuję, popatrzcie tutaj, nawet to nie są bloki, tylko to są takie domki jakby szeregowe. Taka dzielnica, do której doszedłem. No, ciekawie to wygląda w takim skandynawskim stylu. Zawierucha taka, taki śnieg zaczyna coraz bardziej sypać. Jeszcze wiatr wieje, także nie jest zbyt przyjemnie. No ale jest jak jest. Trzeba iść. Nie ma <laughs> po prostu wyjścia ani odwrotu. Tutaj jeszcze z tej strony, ponownie z tej. No także takie tutaj mamy domki. I już pewnie mieliście okazję zobaczyć film na głównym kanale, w którym opowiadałem, że nienawidzę Bukaresztu i dalej gdzieś tak jest moja mentalność, moje spostrzeżenia w tym kierunku raczej nie ulegną prędko zmianie. Już chyba raczej nigdy, już tylko może być gorzej, jak tak zwana równia pochyła i będzie się wszystko staczało. Mm, także moje gdzieś są takie opinie, jeśli chodzi o to miasto, jakim jest Bukareszt. Wyrażałem się w tamtym odcinku, w tamtym vlogu, opowiadałem, dlaczego tak myślę. Także tutaj nie jest to teraz tematem tego dzisiejszego vloga, ale Co mogę powiedzieć? Na przykład to miejsce, to miasto, jakim jest Sztokholm, ono robi na mnie pozytywne wrażenia. Może też przez to, że jest to też nowe miejsce, że no nie jestem tutaj długo, tak? Ale jakby tutaj było też w perspektywie czasu, jakbym tutaj, nie wiem, mógł zamieszkać, załóżmy, to jest tylko takie teraz gdybanie. E, e, powiem tak, czuję, że mógłbym się tutaj odnaleźć. To jest miejsce, w którym mógłbym mieszkać, e, mógłbym się tu odnaleźć. Czy akurat by to była ta dzielnica, w której jestem teraz, to nie wiem, mogłoby to być inne miejsce, ale jest tu wiele rzeczy właśnie takich, które dziś mi się no, podoba, tak, jeśli chodzi o to miasto. Jest przede wszystkim czysto. Tutaj jest czysto, nikt tutaj nie śmieci tak jak w Bukareszcie. Okej, gdzieś tam widziałem może jakieś pojedyncze takie ten, ale to nie jest tak, że idziecie i te śmieci się walają, że kopiecie, przedzieracie się przez te śmieci jak w Piazza Unirii w Bukareszcie i tak dalej, że codziennie sprzątają, jakby jednego dnia nie posprzątali, to, to ludzie by się zakopali w tych śmieciach. No tak to tutaj nie wygląda. Tu jest naprawdę mm, czysto. Ktoś może powiedzieć, że ci imigranci, którzy mieszkają tutaj, że stanowią jakiś problem. Ja stacjonuję w dzielnicy, która jest uważana za dzielnicę imigrancką, która taką jest właściwie, i nie spotkało mnie nic złego z ich strony. To nie mogę, to muszę powiedzieć właśnie jak jest, jaka jest prawda. E, trochę się dziwnie czułem też. Takie są moje spostrzeżenia mimo wszystko. Z tego względu, że widziałem bardzo dużo e, no, ludzi, którzy nie wyglądali jak Szwedzi, tak? Którzy byli ciemnoskórzy. Było ich naprawdę bardzo dużo. Społeczność muzułmańska, tak. Ja nie mam nic do tych ludzi, tylko po prostu inaczej to wygląda, jak pojechałem na przykład w inną część miasta Sztokholmu, tam było faktycznie większość normalnych Szwedów, a tutaj byli imigranci. Także moim zdaniem każde miejsce ma jakieś plusy, każde miejsce ma jakieś minusy, tak? Na pewno jakieś minusy się znajdą tutaj, jeśli chodzi o Sztokholm. Ja zawsze też narzekałem w Bukareszcie, że tam mamy wodę truciznę, że woda to jest chlor zmieszany po prostu z wodą, taki rozwodniony chlor, że ta woda śmierdzi, że ta woda jest ohydna, że ona nawet jest niezdrowa do tego, żeby się tak de facto kąpać, no ale nie jesteśmy w stanie jej filtrować w takich ilościach. Musielibyśmy zainwestować w jakieś dobre filtry. Nie chcemy tego robić w mieszkaniu, w którym nie jesteśmy właścicielami i robić prezenty naszej tej właścicielce. Także no tak to wygląda. Tutaj z kolei woda jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Ta woda można pić ją z kranu. Ona smakuje, <laughs> no smakuje, tak. Jak ktoś tu ogląda z Rumunii, no to Nie wiem, jaką macie w innych miejscach w Rumunii też tam wodę. No ja mogę się wypowiedzieć, jaka jest tam u nas, w tym Popești-Leordeni czy w Bukareszcie. No to idzie jednym i tym samym chyba rurociągiem, bo jest jeden i ten sam syf. Także taka jest też różnica i na przykład ta jakość tej wody tutaj, no to ma bardzo duży właśnie wpływ na to, jak tutaj można też żyć, że można żyć przede wszystkim zdrowiej. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o jedzenie i jakość jedzenia, no to tutaj jest tak samo, bym powiedział, jak w Rumunii, że w sklepach no, trzeba czytać etykiety, trzeba sprawdzać, co jest w danym produkcie, bo tak samo trują wszystkich, tak? Także tutaj nie ma jakiegoś ewenementu, żeby w tej kwestii było jakoś lepiej, inaczej. Trzeba tak samo podchodzić do tego, tak jak my to robimy w Rumunii. I tutaj ciężej chyba jest znaleźć, to jest taki na minus, wydaje mi się, taką lokalną żywność. Widziałem na grupie Polacy w Sztokholmie, że jest ktoś, kto robi takie domowe kiełbasy, że jest właśnie jakaś firma taka rodzinna, którzy się tym specjalizują. No i, ale mają <laughs> zamówienia do przodu na kilka tygodni z tego, co piszą i ogłaszają się. Dlatego no, e, może jeżeli o to chodzi, tak, no to można by skorzystać z usług, tak? Zakupić u nich takie wędliny, kiełbasy, tak. E, ale jak już jest na przykład z mięsem, czy można gdzieś takie place handlowe, musiałbym się spytać tej pani Kazi, e, żeby się określiła, czy są jakieś takie właśnie place targowe, tak jak mamy w Bukareszcie, że można iść, kupić jakiś mm, ser taki zrobiony domowy, czy jakąś właśnie szynkę też, no. No nie wiem, tego typu rzeczy, jakieś wiejskie jajko, wiecie o co chodzi, żeby nie kupować tych wszystkich rzeczy właśnie w sklepach. <laughs> Na pewno też klimat jest inny, tak? I tutaj jest, jak widać, zimniej, zima w mieście. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałem w ogóle śnieg w Bukareszcie. Było to ładnych parę lat temu. Nie wiem, jaka jest teraz też akurat w tym czasie pogoda, jak chodzę tutaj w Sztokholmie i nagrywam tego dzisiejszego vloga. No ale jest duża różnica, tak? Tutaj zawsze jest co roku śnieg. W Bukareszcie ze cztery lata temu. Tu jest ewidentnie zimniej. Ja miałem takie migreny, bóle głowy związane właśnie z tym, że nie mogłem się tutaj przystosować do tego klimatu. I wiem, że to było tym spowodowane, bo rozmawiałem z Renatką, ona powiedziała, że tak wiele ludzi ma, którzy tutaj mm, przyjeżdżają, że nagle zmieniają właśnie to otoczenie, że y, to tak można zareagować. I nawet to się gdzieś potwierdziło, bo któregoś wieczoru wyszedłem sobie tak na spacer, y, przejść się i później jak wróciłem, to nagle mnie głowa y, rozbolała. Y, jak wyszedłem z tego Powietrza tutaj jakie jest, to powietrze jest całkiem inne też. Jest ono takie bardzo ostre. Wydaje mi się, że jest czyste, tak? Nie czuć jakiegoś smogu. Naprawdę takie... Oddycha się pełną piersią, jak to można powiedzieć. I e, też <laughs> nawiązując, jeszcze tak mi się przypomniało, bo natrafiłem na taki artykuł, który pojawił się e, w, na Facebooku gdzieś, że rodzinne miasto, z jakiego ja pochodzę, czyli Kraków, że znowu jest problem ze smogiem, że wartości są przekroczone dwukrotnie, że ludzie się, no, no można powiedzieć, duszą w tym smogu. I czym to jest spowodowane? Ludzie powymieniali piece, już nikt nie pali kaloszami, nikt nie pali jakimiś śmieciami, są piece gazowe, większość ludzi ma. I skąd to się gdzieś bierze, tak? Ja zrobię o tym pewnie film i taki odcinek powstanie, tak? Będę o tym dyskutował, bo tej kwestii będzie można poświęcić więcej czasu, skupić się nad tym, zastanowić się, jakie są przyczyny tego. I powstanie taki specjalny odcinek. Mam też artykuł przygotowany, który będę chciał zacytować, no ale to nie w tym dzisiejszym filmie właśnie akurat. Ja jak szedłem stamtąd, no stamtąd, tak, tam gdzieś byłem po drugiej stronie, jak zaszedłem tam, gdzie te domki filmowałem, to tutaj przeciąłem sobie takim skrótem, że nie musiałem iść tak naokoło, bo szedłem tymi alejkami i skróciłem sobie trochę drogę, także tak to wygląda. Tutaj idzie się do głównej ulicy, widać już zapalone latarnie, także no robi się już po prostu wieczór o godzinie piętnastej z minutami. Doszedłem teraz do takiego rondka, no tam dalej nie wiem, gdzie ta droga prowadzi, nie byłem, e, nie będę już szedł, sprawdzał. Może jeszcze kiedyś tu przyjadę, to będę mm, wtedy, jak tu bym był w tej okolicy oczywiście, no to będę się zagłębiał, gdzie można tamtędy dojść. No gość tu nie mógł ruszyć coś, <laughs> przystanął. A ja idę tędy, będę wracał sobie właśnie idąc tą ścieżką. No i co, słuchajcie, ja myślę, że to jest wszystko, jeżeli chodzi o tego dzisiejszego vloga. Będę kończył, bo to jak mówię, ściemnia się już, warunki się kończą do jakiegoś nagrywania. No i tyle, tak? Film na kanale rodzinnym, ale myślę, że warty też gdzieś do dyskusji, żeby gdzieś to tak porównać. Nie przygotowywałem się jakoś w ogóle do tego odcinka, do tego filmu. Przemyślenia wyszły tu i teraz, tak jak nagrywam. Nawet jak szedłem sobie tam, to tyle co skończyłem nadawanie na żywo. Robiłem żywca z telefonu.
I stwierdziłem, a nagram vloga, coś sobie tutaj pochodzę, nagram. Sam nie wiedziałem jeszcze co. I tak pewne myśli wychodzą ze mnie. Stwierdziłem, że to jest dobra okazja, dobry moment do tego, żeby porównać trochę Sztokholm do Bukaresztu. I wiem, że może ktoś powie, że po co to porównywać i tak dalej. Ja chciałem to zrobić. Jakie są moje odczucia, jakie są moje myśli związane z jednym miejscem i z drugim, gdzie się czuję lepiej, gdzie jest mi po prostu no, no lepiej, tak? Jak to dużo można jeszcze opisywać i mówić, tak? Tu jest, no tu jest, jeżeli chodzi o ten Sztokholm, czuję się bardziej jak w domu, tak? W Bukareszcie, no, no jest mój dom, mieszka Anna, mieszka Karim, my wszyscy razem mieszkamy tam. Ja bym sobie życzył tego, że no, że może będzie kiedyś szansa i okazja, żeby się stamtąd wyprowadzić. Gdzie i jak, no to czas pokaże, zobaczymy. Chciałbym, żeby do tego po prostu doszło. Żeby się nie męczyć w tym Bukareszcie, o którym zrobiłem taki film, który mieliście już okazję zobaczyć. No. No także tak to jest. Co więcej, będę teraz zmierzał tutaj już do zakwaterowania. Ups, trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć. Poślizgnąłem się, <laughs> jak robiłem vloga w Starym Mieście, spadłem ze schodów. No i tak to jest czasem. Także ostrożności nigdy za wiele. Z mojej strony myśl, myślę tak, że będzie jeszcze powstawał jeden film z tego, jak wracam do domu, jak będę chciał się przywitać z Aną, z Karimem, jak już wrócę, żeby ich też wspólnie pokazać w tym vlogu, który powstanie. I myślę, że jego to już chyba mieliście okazję zobaczyć, tak mi się wydaje, jak nagrywam ten, ponieważ wszystko się dzieje w jakiejś zaplanowanej przeze mnie kolejności na tym YouTubie, na tych dwóch kanałach, jakie są. Tak, dokładnie. Dlatego ja to tak sobie wszystko widzę, tak sobie to wszystko przemyślałem. Tyle z mojej strony. Zachęcam was do tego, żebyście zostawali, zostawiali łapki w górę, subskrybowali ten kanał. No i możecie udostępniać ten czy inne filmy, które oglądacie. Będę bardzo wdzięczny. Idąc po tym śniegu, to powiem wam, tak się idzie, tak się człapie trochę jak ten pingwin i można złapać takiej trochę zadyszki. I tak mi się trochę przytrafiło teraz. Aczkolwiek nie, muszę poćwiczyć też, zrobić coś ze swoją kondycją, zacząć biegać. Muszę to zacząć wcielać w życie, jak będę Już w domu w Bukareszcie, także tak to jest. Tam jeszcze co za mną jakaś stacja benzynowa, tutaj osiedle, którym przemierzam. No i tyle z mojej strony, także życzę wam miłego dnia, czy też wieczoru, niezależnie kiedy będziecie oglądali tego dzisiejszego vloga. Vlog na nowym kanale Mora Family Vlog. No i co? Chciałbym i życzyłbym sobie, żeby ten kanał się też rozwijał, żeby miał swoich fanów, żeby tutaj pojawiały się właśnie jakieś filmy, w których ja będę o czymś dyskutował, co dotyczy nas jako rodziny, e, bądź też vlogi właśnie takie weekendowe i tak dalej, czy z małym dzidziem, czy z Aną. Tutaj takich filmów będziecie mieli okazję doświadczyć. Dobra, już nie przedłużam, żegnam się z wami, do zobaczenia. Pa, pa. I jeszcze ostatni rzut okiem na osiedle, którym idę, tak żebyście zobaczyli, jak wygląda <laughs> wieczorową porą. Tu już jest wieczorowa pora, dzień krótki, po godzinie piętnastej, jak widać. No i cała aura zimowa, że jest tak też śnieżnie, jest szare niebo, też robi swoje. Dlatego tak to jest, jeśli chodzi o Sztokholm. Dobra, żegnam się z wami, do zobaczenia, pa pa.